Komentarz do Ewangelii ojca doktora Tomasza Szymczaka.
8 maja 2022 roku, czwarta niedziela wielkanocna.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy.
Kwestia łączności. Jezus mówi dziś do uczniów: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną. O tym słuchaniu głosu Jezusa przeczytamy w Ewangelii Jana kilkakrotnie. Mowa jest na przykład o tym, że i umarli usłyszą głos Jezusa. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Widzimy, że to się sprawdzi choćby w historii Łazarza. W czasie przesłuchania u Piłata Jezus zapewnia, że każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Kto jest jego owcą, zna jego głos. Nikt nie ma wątpliwości, jak ważne jest zachowanie łączności między jednostkami a dowództwem. Nikt nie ma wątpliwości co do tego, jak ważne jest zachowanie łączności między władzą a obywatelami. W czas wojny atak na infrastrukturę informacyjną, maszty telewizyjne, przekaźniki, wieże, kable internetowe itd. Ma na celu właśnie to. Odciąć od informacji, uniemożliwić zdobycie wiedzy, zakłócić łączność. Jeśli nie wiem, co się dzieje, to nie będę wiedział, jak działać. Kwestia łączności jest kwestią życia i śmierci. Ale przecież i sprawa utrzymania łączności z Jezusem jest sprawą życia i śmierci. Jak tam u ciebie? Słychać głos dobrego pasterza? Dobrze i wyraźnie?